Siema, z tej strony Kanek. Tutaj akurat miałem problem taki tutaj, bo jeszcze miałem włączone tutaj te. Yy, I tak. To znowu Bedrock S M P, znowu to samo miejsce. I tu można zauważyć, że kopuła jest trochę dokończona. No dobra, no to zresztą pokażę zaraz. Mam elytrę założoną, w ogóle naprawione wszystko. Tutaj no, muszę podkradnę trochę X P. O, nie wiem, czemu nie ma tylko ktoś. Tak. No, um, dobra. Wziąłem i mam już level siedemdziesiąt. Stąd jest mój level, by the way. Dobra. Idziemy wyżej.
To jest
Yy, I teraz idziemy wyżej. A może na fajerwerkami polecę zaraz. Dobra. Yy, I ten, yy, wezmę. To jest mój domek, nawet pokażę. Nie, po prostu pokażę, w skrzynkach jest. Już to, to było widać. Mm, I ten.
Maj.
Tu jest. Była łazienka Dora, bo tu niedawno nie było. W własnym domu niedawno nie było, ale w magazynie byłem, bo tam był wylot. A zaraz z wylotem o co chodzi, to ja pokażę. O co tu chodzi? Ja tu mam różne klocki, no ja to chyba pokazywałem w ostatnim odcinku, ale to jest też mag-, magiczne coś, w co nie umiem wlecieć. Nie wiem, czemu Matthew umie w to wlecieć, a ja już nie. Tu wylądowałem oczywiście stylowo na farmie. Farma marchewek, wszystko podrosło. Tu, tu, tu życie nie, nie rozumiem. Światła pewnie nie ma. Tu to samo. O, uratowałem się. Tu podobnie. Lecimy. Albo nie lecimy. Nie mogę, jak nienawidzę tego. I jeszcze wyżej. Tego nie było oczywiście w ostatnim odcinku. Zaraz pokażę, co to jest za duże pomieszczenie, czemu to, to, to takich bloków. To jest takie bardziej serwerowa rzecz, więc tego nie zbieramy oczywiście. I co to może być? Yy, jakiś kobel? Co to może być? No tego się nikt nie spodziewał. Ale dobra, najpierw wylecę na powierzchnię. Tak w ogóle wygląda ta farma. A tutaj takie coś, ale teraz nikt się tego nie spodziewał. No, to są takie, jakby powiedzieć, pixel arty. Kto chce swojego pixel arta, ta po prostu z profilowym, to jest moje, to jest Matthew, tu Matthew, a tu jest Jacyrys. Oczywiście. I tu jest no takie coś. Myślę, żebym to wszystko budował taką ścianą tego typu.
Zaraz pokażę, co jest wyżej. A najpierw tutaj wylądujemy. To jest idealne nawet podlot. To jest automat. O, właśnie było. Przed chwilą było dwadzieścia pięć, teraz jest trzydzieści jeden. Co to może być? Co to oznacza? Który? A najpierw pojedziemy do tych, do villagerów. Tak, mam, mam villagerów nareszcie. To jest normalny, oczywiście. To jest naprawa mending. No i ma, mamy nawet w dosyć niskiej cenie. Tu jeszcze nic nie ma, nie wiem co zrobić tam zresztą już jakie enchanty, ciężko mi się szukało o innych. Ciągle mi ten wydajność pięć idealnie wleciała. To jest jedwabny dotyk, czekam już podskoczyć. No i widać, dobra cena nawet, czasem widziałem gorsze rzeczy w tej samej cenie. I tu mamy ciekawe rzeczy. Ja nie mogę, ciężko mi się chodzi po tych schodach. A mam szybkość, okej, dobra. Mamy węgiel. O, taki węgiel i taki węgiel. O, zaraz pójdziemy do tej drugiej wieży. Tu mam patyki i strzały. To jest żelazo i dzwon. Hmm. Hmm. I wyżej również jest żelazo, węgiel, dzwon. I tu jest żelazo, węgiel yy, i dzwon i diaks narzędzia. Tu niżej. Teraz idziemy do drugiego. Diamenty już za szma-, na szmaragdy. Oczywiście będę bogaty. Ale też żelazo, ja zaraz pokażę, o co chodzi. E, tutaj jest ochrona, tylko się nażył. Nie, nie wiem, czy ochrona cztery było max, ale jest ochrona cztery. No to jest moc, y, moc pięć. To jest łagodny upadek, mógł być. Co? Dobra, będę musiał to naprawić. Ale kupowałem tę książkę na milion procent. Ciernie jest oczywiście. Fortuna jest. No tu oczywiście również się coś zbugowało. Nie rozumiem tych villagerów. Kupuję od nich tą fortunę, cenę, wszystko kupuję. Torpeda. No i tu oczywiście na jedwabny dotyk się zmienił. Albo zapomniałem pokupować. No to się tych villagerów zmieni. To oczywiście są moje ender chesty. A jednak bez kitu ich nie. Dobra, jednak bez kitu nie kupowałem, bo tutaj zostawiałem. A teraz lecimy tutaj do, do tego na dole. Było trzydzieści jeden, jest pięćdziesiąt jeden. O, dwadzieścia więcej. Robi wrażenie. A jak wejdziemy sobie na spektatora, Dobra, jak wejdziemy sobie na Spectatora, lecimy wyżej, wyżej. Mam tutaj takie coś, co nie? Czemu z obsydianu akurat to jest to, nie? Czy to nie jest puste w środku? A raczej jest puste w środku. I to tak mniej więcej wygląda. To są takie różne rzeczy tego typu. Pokażę, co jest mniej więcej w środku. No. Takie coś. To jest automatyczna koberka. Sam robiłem normalnie. O, tu leci, tu zbiera się, tu o, właśnie w taki sposób. I tutaj nawet y, testowałem przez godzinę, a wczyłem i się jeden pasek zapełnił. No dosyć szybko, co nie? Znaczy no nie prawie, no połowa pasków się zapełniła. I już mamy pięćdziesiąt dziewięć, no. Można, można. Znaczy to, to wczoraj już istniało. A jest lepsze, było lepsze. I właśnie tutaj mówiłem, taka może być ściana albo jakaś inna. Teraz pokażę to od zewnątrz, jak wygląda. Tu potem zrobię jeszcze wyżej, tutaj schody zrobię dalej, żeby było tutaj po prostu takie balkon, widok, tak, po prostu. To też się zrobi oczywiście, jak mówiłem. To tu się wszystko można zrobić. I dzisiaj się zajmiemy po prostu, po prostu szkieletem od... Yy... Nie, co ja robię w ogóle? Szkieletem od tego. Potrzebuję pustego shulker boxa. Szkieletem od tego emeraldowego wieśniaka, a potem w ogóle zrobimy sobie ten emeraldowe w ogóle podwórko i tak dalej. Nie wiem, jak na to się Matthew zgodzi, czy nie. No po prostu zrobimy, dlatego lecę pod farmę żelaza, która właśnie robi wrażenie. I chciałem powiedzieć, że po prostu tu wszystko zamienię na ten. O właśnie. No to jest żelazo. Teraz to wypełniamy, oczywiście nie tym. Czemu to? Dobra. Yy, tak. Yy, ogólnie za ma yy, ponoć za mało mówię, sobie wyciszę kompletnie wszystko. Mogę podgłośnić to na zero. Ja nie mogę. Ogólnie. Tu już jedną skrzyneczkę mam dosłownie sklirowaną. Jeden shulker box żelaza. No starczy. No i oczywiście legitnie mogę sobie wziąć tego shulker boxa i po prostu wyjść. I z tym sobie nie pomyślę, że takie rzeczy się dzieją. Mamy też fajnego kolesia, jak Xavi się nazywa. Naprawdę jest tutaj się wysila. Naprawdę. To coś się w ogóle zepsuło totalnie, czemu kaktusy tu nie zalatują, tylko ja nie wiem. To chyba, no nie wiem. Hmm.
Sprawdzę zaraz, co się stało. Już powoli kaktusy lecą, ale nie mogę zrozumieć. Czekaj, e, gdzie to sprawdzałem? Bo już tutaj jakiś jest mechanizm do ten sprawdzania tego wszystkiego. Pewnie tu kaktusy wleciały i tyle. Ale dobra, sprawdzę. Gdzie to kliknąłem? Gdzieś tu. O właśnie. Tu. A, tu są wszystkie. Ciekawe, w jaki sposób tam wpadły. No dobra. Mm, teraz lecimy na górę. Ała, zrobię śniaki. Please, wystarcz, wystarcz. Dobra, wystarczyło, na luzie. Teraz płyniemy do villagerów. Muszę tutaj napisać, że to jest na górę, to jest na owczarkę, a to jest owczarka. I do villagerów z żelazem. Węgiel i tu było u góry węgiel, żelazo. A mogę, nie może, nie można, bo on śpi. Ale też się zresztą prześpię. No to szybkie łóżko tak zwane. I nie robi mi to większego problemu, ale no zapomniałem, ja nie mogę jeszcze o tym shulkeru. Muszę postawić shulker i bierzemy. Czyli stack na spokojnie wystarczy. No trzydzieści pięć już. Nie może więcej się potradować, bo nie chcę się po prostu. Mm. Dobra, więcej takich typów na pewno bym chciał. Jest po prostu zaoferowane. Coś ciekawego. No i to jest ten. Jeszcze trzcinę bym mógł ten porozdawać im. Exp, dajesz, dajesz, musisz wlecieć tu. No dobra, nie da sobie rady chyba. No, mm.
To teraz tak idziemy po trzcinę. To jest chyba oczywiste, co dalej. Trzcina to była bardzo nisko, dlatego musimy bardzo, bardzo nisko zlecieć. Muszę ogarnąć tutaj. Trzciny jest bardzo dużo, już się tutaj zapełniło zresztą, to wezmę sobie trochę trzciny. Aha. I po prostu sobie polecę z nią. Nie wiem, czemu to mi się coś nie udaje. O i tutaj idealnie z fajerwerkami. Dobrze. Crafting to by się przydał. O, idealnie mamy jednego craftinga, którego nie wiem gdzie postawić. Postawię sobie go tu. Bierzemy trzy staki papieru. Kolejne trzy staki papieru. Kolejne. No i tutaj nie może być. Dobra. Oczywiście tutaj będzie na razie zbieranie surowców. Bo chcę pokazać, czy ja zbieram te surowce, co nie? Już nie chce mi. Myślę, że też shulker box zresztą uzbieram. Uuu, problem. Nie ma więcej. Hmm. Bez kitu muszę. A póki, póki oni tutaj u góry pewnie się odblokowali, pójdę nich też coś tam zrobić po prostu ten. Yy, biorę to. A ja na drugim villagerów jest ten węgiel. Niezły węgiel masz. Ty też masz węgiel, niezły węgiel. A czemu wam się to zmieniło? To tego ja nie wiem. Jeszcze węgiel tutaj mamy. A na razie nie sprzedajemy, nie kupujemy węgla. Pa, i zaraz już dobijamy ten. Kolejny.
No i cóż jest ten. Tu myk, tu myk. A ten też nawet diamenty daje. Co to jest? Hmm, ciekawe. Ale tutaj też może być. Nie wiedziałem, że on tak będzie. Tu jest jeszcze jakiś typek, który daje ciekawą rzecz. No patrz, już podchodzi mi pod kolejny stack. Tu jest węgiel tylko. A to teraz lecę pod trzcinę. Pewnie tamci mi się znowu zresetują, jak ja tego nienawidzę. No i kto to zrobił? No i teraz shulker boxa sobie nabierzemy. I do shulker boxa weźmiemy część. Jak na biedaka też weźmiemy sobie tutaj. Z połowy staka. Myk. I leci. No i teraz działa. No nie mogę startować. Please, please, please. O, idealnie. Dobra, udało się. Już tutaj do tego pójdziemy. A zresztą muszę to wszystko przekraftować przecież. Dobra, teraz ciebie mam. Myk, myk. To na kilka razy lecisz. Co jest? Ile on pochłania mi tego? Aha.
Już nie ma. Shulker boxa muszę tu brać. No dobra, póki ten to jestem, to z żelazem się handluję. Węgiel. Oni nadal to samo. W fazie są jakieś. Dobra, idziemy wyżej. Tu jeden. O, w ten sposób. Nawet żelaza nie ma, no. Najlepiej. Ja po prostu polecę wyżej. Myk, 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 myk. A ja już naprawdę muszę się wywalać na każdym kroku. Bo to odcinek już długi jest. Tylko to będzie tylko zbieranie surowców do tego villagera. A oni to są ci fejkowi. No, tutaj myk, koniec. Tutaj myk, koniec. Po prostu lecę przy nich i u nich się to kończy. Jeszcze został mi stak. Dobra. No i tu jedno zostało. Mogę to nawet wziąć, ale jednak miejsca na to nie ma. Świetnie. Ty nie, a nawet mi ogniszko zrobił. Co za chłop. Python mi już wchłonie tego dużo. Tu chyba najbliższych nie mam tych typów. Aha, akurat się położył. Nie, nie. Ty nie masz tego. Węgiel śpi. <laughs> Węgiel śpi. Tu niezła była fortuna z tego. Co nie? Tutaj no to by do końca, myślę. A ty nawet mnie wykończyłeś tego. Ciernie trzy. A ty skidu ciernie trzy. Co tak drogo? Ta.
Tylko do tego nie mogę. A już mi ceny zniżycie. No dobra, no takim sposobem pójdziemy jeszcze zobaczyć, ile kobla jest. Hmm. Ej, co? Co to jest? No jak mówiłem, jeden pasek się wypełnił. Czekaj, o co chodzi? Co tam się stało? No to działa, widać, no. Już myślałem, że to rozwali, no jest mała szansa. To rozwaliło, bo teraz takie coś dałem. Zresztą część po prostu sobie da. Zabiorę sobie jeszcze to, nie wiem czemu to wziąłem, oszukuję. Hmm. Więc takim sposobem kończę ten odcinek. Po prostu i oto jest mój wieżowiec. Znowu. Więc tutaj żegnam, zapraszam do subskrypcji i łapki w górę, jeśli tego ktoś nie zrobił. O, to jest mój wieżowiec, tak wygląda, to jest jeszcze mój ten profil. No, o, właśnie w taki sposób. Muszę zakończyć ten odcinek, więc no, nara.